Siemano, z tej strony Patryk Raven, witam Was w kolejnym odcinku z serii Prison Architect. Wracamy po sporej przerwie, między innymi dlatego, że wciągnęła mnie gra Stardew Valley, ponadto miałem na uczelni trochę roboty. W zasadzie już po tej przerwie nie pamiętam, co miałem robić w naszym więzieniu. Na pewno zaplanowaliśmy sobie tutaj kilka czynności, jak budowę Armory Workshop. Musimy pouzupełniać, tak teraz widzę, pokoje o wymagane tutaj obiekty. Dlatego zacznijmy właśnie od tego. Między innymi tak, do działu pocztowego jest potrzebny stół do sortowania. Nie do podawania, tylko do sortowania. Gdzie on jest? Widzicie stół do sortowania? Zbliżę na maksa. Tu jest stół do sortowania. I to będzie raz, dwa, trzy, cztery. I zwykłe ławki. Zwykłe ławki czy stoły? Stoły. Tak, i tu jeszcze dodamy jeden stół. I jak ja to mam w zwyczaju robić, wszystko musi być eleganckie, dlatego dodamy tutaj stalowe, stylowe płytki. I niech budowa się zacznie. Do biblioteki jest nam potrzebne. Do biblioteki damy drewnianą posadzkę. Ponadto z obiektów regał biblioteczny i stół do sortowania. Najpierw zobaczmy, jak wielki jest stół do sortowania. To było to, co wcześniej. Myślę, że z której strony jest przód? Tu, gdzie książki stoją bliżej krawędzi. Czyli tak. Tak będzie stół do sortowania. Stoły do sortowania damy sobie dwie. Dwa, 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 dwa stoły do sortowania. I regałów bibliotecznych tutaj masę. A w zasadzie tutaj cofnę. To może być, ale tutaj bym chciał raz, tak nie zrobię. Raz, dwa, trzy. O, w ten sposób. I jeszcze damy tak. Będzie ciasno, bo ciasno, ale mam to gdzieś.
Niech budują. Mamy pokój socjalny. Do pokoju socjalnego szeroka kanapa, przede wszystkim automat z napojami. Możemy dodać radio, dodać ten nieszczęsny automat z napojami i jeszcze jedną szeroką kanapę. Ponadto mamy również drugi pokój socjalny. Szeroka kanapa, wąska kanapa, automat, radio i co jeszcze? I co jeszcze? I co jeszcze? No i w zasadzie tyle im starczy. Nie będziemy przesadzać z tymi towarami. Lista zadań na dzisiaj. Spójrzmy, więźniowe ładnie się tutaj zabawiają. A ja bym zrobił w tym momencie przeszukanie. Shakedown. Wzrasta nam niezadowolenie więźniów. Koniecznie personel, więcej, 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 więcej strażników. O dwóch więcej, o czterech więcej. Mamy toksyny, mamy truciznę, mamy zapalniczkę. W zasadzie źle nie jest. Komórki, nie są to jakieś tragiczne towary. Zaprzestajemy z przeszukaniem, bo już się robią burdy. Robią się burdy, gdzie są strażnicy, więcej strażników do kantyny, bo się robi niebezpiecznie. Następnie personel, nie, personel, prawnika nie mam, ale mam miejsce w biurze. Więc zatrudniamy prawnika. Sprawdźmy sobie biurokrację, jak nam idzie. Raj podatkowy, małe cele, wyrok śmierci, trwałe kary. Może przedłożyć dokumentację niezbędną, aby na stałe zamykać więźniów w celach. To by było niezłe. Pomoc prawnicza nie, zbrojownia chętnie. Zajmiemy się zbrojownią, to na przyszłość już się przyda. Następnie dajemy rozmieszczenie i nie rozmieszczenie, logistyka. Temperatura. A to co tu dodali? Jakość pomieszczeń. Słyszę burdy. Słyszymy burdy. Ja tu widzę jeden błąd. Przede wszystkim bardzo ważny błąd. Gdzie mamy...
Wykrywacz metalu. Tutaj musi być wykrywacz metalu, zaplecze, przewód. Mamy dwa wyjścia stąd, w zasadzie to trzy. Ale tędy nie mogą wychodzić. Jeżeli sprawdzę na rozmieszczenie, to to jest strefa zamknięta. A teraz personel, zaplecze, logistyka i dodajemy pracowników na maksa, tutaj też na maksa i do sklepu również też pracowników ilu się da, to dodajemy. Wymaga kurs przygotowawczy, raporty, więźniowie, transport. Robią się burdy, nie podoba mi się to. Harmonogram, praca. Ilość posiłków wysoka to tylko dlatego, że mamy tutaj badania nad dietą. Podawaj niewielkie posiłki o niskiej różnorodności przez 2 dni. Niska, niska. Przez 2 dni. Mam nadzieję, że <laughs> moje więzienie to wytrzyma. Dotacje. Mogę wziąć jeszcze jedną dotację. Więzienny zakład produkcyjny. Wojna narkotykowa, porządki w narzędziach, zablokuj dostęp do... to nie. Blok więzienny D do 200 więźniów też nie, prawa do odwiedzin. Zbuduj pokój odwiedzin, przynajmniej 3 stoły dla gości, zbuduj świetlicę, umieść stół bilardowy, umieść 2 telewizory. Mamy świetlicę gdzieś? Mamy. 5 budek telefonicznych. No to by było dobre. Zakład produkcyjny albo jednak te prawa do odwiedzin. Zajmiemy się prawem do odwiedzin. I gdzie to mamy? Resocjalizacja przez edukację. Zdało kurs przygotowawczy. A właśnie, jeszcze miałem zobaczyć, jak to wygląda. Przeplanuj programy. Świetnie. Kurs zakresu BHP. Nie znaleziono pomieszczenia. Zatrzymaj. Wymagany warsztat. Kurs stolarstwa też nie. Terapia behawioralna. Wszystkie pomieszczenia tylko dla personelu. Współdzielony i to będzie tak i tak. Przeplanuj. Co jest wymagane? Psycholog. A gdzie jest psycholog? Biuro psychologa.
Ok, jedna terapia behawioralna, jak z kasą stoimy dobrze. Ponadto mamy terapia grupowa dla alkoholików. Niech jest. I przesłuchanie w sprawie zwolnienia warunkowego. Nauczyciele siedzą, uczestniczy. Okej. Nie znaleziono pomieszczenia, ale jakie pomieszczenie tu jest potrzebne? Parole room, ale to było inaczej. Dobra, zatrzymamy to. Przeplanujemy programy. Cholera jasna, trwają zamieszki. Fu, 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 fu. Lock everybody. Lekarze, szybko do pomocy. Zabić wszystkich. Więźniowie się buntują. Wy tu zapierniczać. Gdzie tu mam jeszcze strażników jakiś? Tutaj mamy. Shakedown. Chcieli, to niech mają. A patrzcie, od razu shakedown. Mają drzwi, nożyczki, mają klucze do drzwi, noże. Po zamieszkach koniecznie. I od razu zamknięcie. A nie, zamknięcia nie może być, bo nasi nie są w stanie wyjść. Uff, gorąco. Gorąco, no nie powiem. Ustawiliśmy trochę tych terapii i tak dalej, i tak dalej. Niech oni tu robią przeszukanie. Czas na 1 i ustawiamy fundamenty. Budynek ceglany. W ten sposób. Następnie obiekty, drzwi. Dodamy tu. Tak. I mamy kennel. A kennel to jest pomieszczenia. To było z pieskami związane, psiarnia. Jest jedna psiarnia. Tutaj będzie druga psiarnia. Obiekty. Nie obiekty, to były materiały, ogrodzenie.
I do kennela potrzebne jest... A co, ja nie mam piesków? Biurokracja. Guard tower, paralizatory. Są psy. Więc dlaczego nie mogę zbudować? Otoczone ścianami i drzwiami. No to obiekty, drzwi. Drzwi są tu. Drzwi są tu. Ale jeszcze kyly. Klatka dla psa jest. Po 4 sztuki. Niech są klatki dla psów. Patrzcie, ile kluczy mieli. I noży. O, ja pierdyle, te zamieszki to był zły, zły, zły znak w ogóle. Workshop już powstał. Od razu zaplanujemy to jako pomieszczenie. Zwolnienia warunkowe jeszcze nie mamy, natomiast workshop koniecznie. Żółty warsztat. I mamy pieniądze. 11 tysięcy, no niedużo. Dlatego do warsztatu damy sobie powoli. A, zapomniałbym, najważniejsza rzecz. Wykrywacz metalu, następnie z zaplecza. Jakoś tak sobie to połączymy. I teraz dopiero mogę dać piłę. Piły damy tu. Nie, nie, nie. Tu damy ławki albo stoły. Chyba tu stoły były potrzebne. Tutaj drzwi. Gdzie był ten głupi wykrywacz metalu? <clears throat> Jest wykrywacz metalu, obiekty, drzwi i zaplecze podłączamy. I teraz jak mamy te ławki, to dajemy piły. 4 piły, jedną prasę i tutaj sobie dam gdzieś stół stolarski. No i dobra, jeżeli to powstanie, ile mamy? Jesteśmy na minusie z kasą. Zakończ przeszukanie. Czy możemy sprzedać nasze udziały? Możemy pożyczkę wziąć. <clears throat> 100 dziennie, możemy pożyczkę wziąć większą. Tylko 2,5 tysiąca, niech jest. I dzięki temu na zapleczu podłączam wszystkie te tutaj urządzenia. No i jak tylko się z tym uwiną, to jesteśmy, że tak powiem, w domku. Witam Cię na kanale YouTube, Weroniko. Co tu się znowu dzieje, no? Okej, myślę, że w tym odcinku starczy wrażeń. Ja już i tak mam gorąco pod koszulką, tak więc dzięki wielkie, że oglądaliście ten materiał wideo. Zapraszam Was do kolejnych odcinków z tej serii. Na razie.